Ja się w kolejnym odcinku z Hay Day'a. To już chyba czwarty odcinek. Chyba czwarty odcinek. A ja was zapraszam do oglądania tymczasowo. Okej, jest tu nowa. Pyk! Każdy statek będę dostawał. Jedzie pan listonosz. Jedzie pan listonosz. Ten żadnej promocji nawet nie ma. Jedzie pan listonosz, który zostawia czy nie? Dawaj mi. Dawaj mi list! Jaki złodziej jeden. Ukradł mi pewnie listy. Na stówę mi ukradł listy. Dobrze. Dobrze jest. To nice! Nice! Jakie przeceny dobre! Dosyć dobre przeceny są. Dobrze, więc sprzedajemy jabłuszka. <laughs> To chcę jabłuszka, to do sklepu, bo ich mam naprawdę dużo. Mam tych jabłek naprawdę, już mi się tutaj dużo ich zbiera u mnie. Pyk. Dwa staki jabłek znowu. Koło fortuny, które co on dzisiaj przyniesie? Koło fortuny. Uwaga. Pumpkina nam przyniosło. Bardzo fajnie, bo mam pumpkina, ale to już mam skrzynię. To są monety, bo stołem mam pełną, <laughs> dlatego nic w nie ma. Uuu, jeszcze bym prawie zapomniał. Niech się robią te sery. Dobra, więc te psy nigdy moje się nie nauczą. Ciągle szczekają. Poczekajcie chwilę, tylko ich trochę uspokoję. Dobrze, już. Ich nie słychać. No więc dam ci jabłka, bo dużo za nie płacisz. Ci bekonu nie dam, bo jestem chamem. Ha, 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 jaki ze mnie cham. Dobrze, więc szukamy. Poczynię do mojej miejsca marchewki, marchewki, marchewki kupujemy od razu.
Pełno staków od razu kupujemy, żeby je sprzedać na moim targu. Pyk. Pierwsze marcheweczki sprzedane. Teraz drugie marcheweczki. Pyk, drugie marcheweczki też sprzedane. Dalej są te kostki. I jeszcze to. Więc to sobie opanujemy na spokojnie. Nie. To sobie opanujemy na spokojnie. Dobrze? Więc wejdźmy tutaj, nic ciekawego nie było niestety. Niestety. Dlatego sobie tu coś sprzedajemy ze stodoły, żebym mógł w końcu coś zrobić. Aha, mam! Mam miejsce, to jest dobrze, jak mam miejsce, to dobrze. <laughs> Bo teraz bym chciała sobie coś zrobić. Bonus deska. A wiecie co? Deski nie potrzebuję. No to dziękuję, zarąbisty bonus. Nawet deski nie potrzebuję. <laughs> No bardzo dzięki za bonus. Potrzebuję, dostałem znowu to taśmy potrzebuję. Dawać mi taśmę. Taśma lub te deski podwójne mi brakują. A oni mi nie chcą dać. Co by tu zrobić? Na pewno jedną misję taką zrobię. Tylko jedną misję oznaczę za poszukiwaną, a teraz spróbuję zrobić. Jak nie zrobię, jak zrobię tylko jedną, nie zostawię niestety misję. Uuu, zapomniałem, <laughs> to też, ten też może być, czego potrzebuję. Czy ryzykować? Czy ryzykować? Nie. Po tej gazetce. Nie takiego ciekawego nie było. <laughs> Nie ma nic ciekawego. Dobrze? <laughs> Więc teraz zajrzymy tutaj. Widzimy się po reklamie. Mam nadzieję, że tu będzie w końcu do ulepszenia stodoły. Do ulepszenia tego duże, do ulepszenia tego lub tego. Dobra, więc lecimy. Widzimy się po krótkiej reklamie. No i świetnie. Włączyłem reklamę za kolejną rzecz, ale mi się to włączyło. No i co? Nie dostałam tej rzeczy. Oszuści. Nie, pisałem. Deskę, którą już mam. Więc robię kolejną reklamę. Trudno.
Nie to, co chciałem. Dajcie mi to. To, co ja chcę, a nie. Ja tego w ogóle nie chciałem. Kurde, chamy. Chamy jedne. Chamy jedne. To nawet nie zauważyłem, kiedy ja odbierałem tych ludzi, którzy zakupili te jabłka. Nawet tego nie pamiętam. Kurde. Czemu nie mogę całego siana zebrać? Co się dzieje? Dobrze, ryzykować spinem? Nie wiem, bo nie chcę ryzykować. Nie, nie ryzykuję, nie ryzykuję, ale źle się ryzykowałem. Dobra, więc kręcimy. Zakupiłem, to nie po to się marnuje. Dynie! Kolejna dynia w ekipie. To zajebiście normalnie. Uuu, ważna rzecz. U Grega zapomniałam spojrzeć. A Greg ma fajne, fajne promocje. Jak nie mogę zebrać. Zebrać, mam wszystko full. Patrzcie teraz. Czyli oddam trochę chlebów. Aż 8 tych chlebów oddam. Pyk. No i już powinienem coś dostać z tej pszenicy, a nie. Fuck. Czemu nie dostałem nic fajnego? Już nie chce mi się na nowo zbierać tej pszenicy. Naprawdę nie chce mi się. To jest koszmar. Dobrze. Ja jeszcze lubię poszukać tego, co mi brakuje do tego statku. Bo kurde, musi tu gdzieś to być, a nie. Może ma skrzynię. O, ma skrzynię. No i TNT! Sachamy. Nie chcą naprawdę. Oni naprawdę nie chcą mi dać. Jakby się na mnie obrazili. Bo myślałam sobie, że obejrzę sobie reklamę i dostanę coś w zamian. Więc czekamy 3 sekundy
Płać za co chcesz, kiedy chcesz. Google Pay.
i pyk. I co dostajemy?
Nie jestem zadowolony. Naprawdę w ogóle nie jestem zadowolony z tej siekiery. Jakby było to na przykład to taśma albo te deski podwójne, to było o, ale niestety nie, bo oni lubią mnie jak zwykle denerwować. Dobrze, więc sprawdzajmy ciągle w gazetce, czy nie ma. Czy nie ma tego, czego poszukuję. Nie ma. Nie ma w ogóle tego, czego poszukuję. Skandal. <laughs> Nie mam dużo siana, a on ma za dużo tego. Dobra, więc robię karmę. Dla owiec jeszcze karma. Dla owiec, pyk. Pszenicy trochę potrzebuję dla owiec. Pyk. Pszenica jest dla owiec. Pyk. Jeszcze trochę pszenicy, bo to bez sensu. Pyk. No i mam już dużo pszenicy. I dla owiec dwie karmy, poproszę. A na końcu dla kur. Pyk. No i już mam dosyć sporo. Pyk. I szybko przekładam tutaj. Pyk. Już odcinek długo trwa. Więc jeszcze bym sprawdził sobie tą jedną gazetkę. Czy tym razem będzie to w tej gazetce. Ostatni raz w tym odcinku, bo już odcinek dosyć długo trwa. Długo trwa już odcinek. Więc szybko gazetka nowa. Dawać mi gazetkę nową. Dobra, więc wy skupcie się na muzyce.
Więc sami widzicie. <clears throat> Nie udało mi się niestety zrobić tego, nie udało mi się znaleźć w ogóle, dlatego to myślę, że to będzie już koniec odcinka. Statek za 11 godzin dopiero odjedzie. Więc jest super, naprawdę super. To zdąży się jeszcze zrobić, ale to potrzebuję w gazetce, więc spróbuję poszukać tego poza nagraniem, czyli poza nagrywką. Już długo odcinek trwa, więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się spodobało. Ja was żegnam, do widzenia i cześć!